Cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie wam pokażę nowy tryb kariery w BeamNG Drive. I właśnie do niego wszedłem i piszę, że nad tym pracują, że są tutaj różne misje, więc ja tutaj kliknę na OK. Mamy takie auto fajne. Żeby do tego trybu wejść, to klikacie na Escape, klikacie tutaj na main menu, klikacie tutaj na kariera tak kilka razy, zgadzacie się, że to jest funkcja eksperymentalna i tutaj tworzycie jakiś nowy profil. Z tego co wiem, to chyba będzie wszystko usuwane w następnej aktualizacji, więc tutaj jest mój garaż najwyraźniej, więc wejdźmy do mapy i zobaczmy, czy są tutaj jakieś misje, które możemy zrobić. Tutaj chyba coś jest, zobaczmy, co to jest. To jest chyba jakiś pościg policyjny, więc zobaczmy. Ja to wybrałem, to teraz silnik mi się wyłączył, więc się tutaj pokazały strzałki na ulicy i tutaj już jest ten pościg. Ale to auto tam się fajnie driftuje, więc kliknijmy na to. No to weźmy start, zobaczymy, jak to będzie działać, ale to są chyba normalne te misje, które i tak już są, ale to chyba się jakieś punkty dostaje albo jakoś tak, nie wiem, zobaczymy. Więc tutaj piszę, że mamy jakiegoś kierowcę, który nie zapłacił czegoś. Piszę, że trzeba go zaresztować, zatrzymując jego pojazd, więc zróbmy to. O, jest taka strzałka nad jego autem, widzę, i się sam zepsułem. A niech on wjedzie tutaj w latarnię, ale tym autem się ciężko steruje. Dobra, ojeju, o co? Nie. W kamień wjechałem. Jeszcze raz. Pociąg jedzie chyba. Raczej się nie zatrzymał. O, coś mi tam odpadło, ale tutaj znowu coś było. No, zaraz go dogonię. Mam nadzieję. No, chyba że tam coś zaraz wjedzie. Wjeżdża do tunelu i tutaj są w środku te podpory, albo no cokolwiek to jest. Porażka. Jeszcze raz. Dobrze. Nie, nie. O, weźmy go tutaj tak. O! Pięknie. Zobaczymy. Nie, no on dalej jedzie. Z takim autem on chyba nic nie widzi. Sukces. Pięknie. Ile dostałem? 3 gwiazdki? Nie wiem, dostałem chyba pierwszą, drugą i trzecią. Więc weźmy, kontynuujmy tam, gdzie zaczęliśmy misję. Zobaczmy, jakie jeszcze są. Więc tutaj jest chyba jakaś. Pojedźmy tam. Dobra, tutaj są strzałki. Bardzo fajnie, że wiadomo, którędy jechać. To mi się bardzo podoba i chyba tam jest ten znacznik do tego miejsca, biała kreska duża. Ojej, ciekawe, co się stanie, jak zniszczę sobie auto, już nie będzie mogło dalej jechać. To chyba będę musiał od początku zacząć albo jakoś tak chyba. No nie wiem, czy to są jakieś punkty za tamtą misję, którą wcześniej zrobiłem. No ale to zobaczymy. Tutaj! Nie! Ojeju. Tutaj była taka ładna droga. No. Jest taka ładna droga, którą chyba niestety nie dojadę. <laughs> Nie no. Jakbym się teraz resetował, to się mnie pyta, czy mam mnie przeteleportować do garażu, więc trzeba tutaj próbować swojego auta nie zniszczyć. I nie wiem, czy w finalnej wersji będzie trzeba płacić tymi punktami albo cokolwiek to będzie za naprawę auto.
O, ładnie, dobrze. Weźmy start mission, chyba jakieś pudło będę woził. Piszę, że jakiś sąsiad mnie pytał, czy mogę mu przewieźć jakieś pudła do innego sąsiada. Pisze, że to nie jest daleko, ale że będzie łatwiej to zrobić tak, niż żeby to nieść. Pisało, że mogę to robić tak długo jak chcę, tylko żeby mi żadne z tych paczek nie spadły. Ja nie wiem, czy wjechałem dobrze tutaj, czy nie, a może... O! Auta jeżdżą inne, bardzo fajnie. Jakbym ja miał takie paczki przewozić w prawdziwym życiu, to chyba bym je czymś przymocował, a nie tak. Weźmy tak, żeby ta paczka wróciła na miejsce. Dobra, ładnie. Może by było to jakoś przyczepić czymś. Gdzie ja miałem odstawić? Ej, no gdzie to jest? Dobrze, więc chyba trzeba tutaj wjechać. Przejedźmy przez ten znak stop. Ładnie. I tutaj trzeba wjechać do tego drugiego sąsiada. Ładnie. Jest jedna gwiazdka za dostarczenie jednej przesyłki. Nie wiem, spróbujmy to ponownie. I tutaj widzę, że dostałem jakieś... To jest chyba jakieś B. To jest jakieś XP. Dobra. I pisało też, że odblokowałem nową misję. Teraz spróbujmy zgubić te wszystkie paczki oprócz jednej. Więc ja myślę, uważać nie muszę. O! Co się z tą paczką tutaj stało? Zgubiłem wszystkie paczki. Weźmy to, anulujmy i zobaczymy, jakie jeszcze są misje. To jest wyścig, więc tam pojedźmy. Nie wiem, czy będę się ścigał tym autem, czy jakimś innym, ale to zobaczymy. Ja myślałem, że skoro będę musiał tak po całej mapie jeździć i szukać tych misji, to że będzie trochę nudno, ale mam dosyć szybkie auto, więc nie jest tak źle. Ja myślę, że się tutaj skręca. Pięknie. Teraz żadne inne auta nie jeżdżą z jakiegoś dziwnego powodu. Ale przynajmniej mam całą ulicę tylko dla siebie. I nie muszę na nic uważać, prawie. Jak opuściłem tamtą misję z tymi paczkami, to chyba moje auto się zresetowało, więc to jest chyba sposób na naprawianie auta, nie jechając do garażu. Więc to jest, myślę, fajne. Więc tu jest ta misja. Włączmy ją. <laughs> Nie czytałem za bardzo, może tutaj coś będzie pisać. Dobra, piszę, że jest to jakiś wyścig i że dostanę więcej punktów albo więcej tych gwiazdek, jeżeli nie zniszczę swojego auta, ale nie muszę maksymalnych punktów dostawać. Oj, tam mi coś znowu odpadło. Ja nie wiem do końca, którędy mam jechać, ale chyba prosto. Albo za tymi autami. I tutaj też takie bariery są, widzę. Dobra, tego chyba spowolniłem, tego brązowego chyba. Nie, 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 cofaj, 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 cofaj. Tak, będę drugi, <laughs> będę drugi. Ten chyba już nie dojedzie do mety, ale raczej też nie będę pierwszy niestety. Ojeju, i chyba nie dostanę punktu za niezniszczenie auta mojego. Dobrze, więc tutaj jest meta. I piszę, że dostanę też gwiazdkę, jeżeli to zrobię w minutę i 5 sekund albo mniej. Więc spróbujmy ponownie. Tym razem zrobię to porządnie i spróbuję auta sobie nie zniszczyć. I to jest inne auto niż tym, którym jechałem wcześniej. O, wyprzedziłem go, chyba niestety Troszeczkę się uszkodziłem, ale mam... O nie! Miejmy nadzieję, że się to nie zaliczy. Dobra, jeszcze raz. Tego wyprzedziłem. Tutaj trzeba tego wyprzedzić. Dobra, dotknąłem go chyba, ale nie zniszczyłem auta sobie, więc to dobrze. Ładnie, tego też wyprzedziłem. Może mi się uda w minutę 5 sekund. Może. 10 sekund mam. Może mi się to udać. 3, 2, 1. No akurat o ile? Jedną sekundę się spóźniłem. Zobaczymy, co jest w garażu. Bo mnie to bardzo interesuje, więc zniszczymy to auto i się przeniosę do garażu. O, ładnie. Jeszcze gdzieś tym bym tym autem, myślę, pojechał, ale to nie ma sensu, więc do garażu się teleportujmy. I mogę garaż włączyć. O, i mam auto. Piszę, że mogę moje auto zmieniać i że teraz wszystko jest za darmo, ale że to raczej zmienią. Mam wszystkie auto do wyboru, dobra. Ja myślę na razie będę miał to auto. Weźmy, pomalujmy to jakoś. Dobra, więc weźmy tutaj części. Dobrze, więc zapiszę to auto sobie i spróbujmy tym pojeździć. Więc weźmy tym autem, pojedźmy. To auto już nie jest tym samym. Jeszcze bo tutaj mam nitro. W tym garażu chyba na razie za bardzo nic nie mam. Mogę wyjść z auta? Mogę wyjść z auta, dobra. Zobaczmy, czy tutaj coś jest. Chyba niestety nie. Więc wejdźmy do auta. I w tym garażu chyba nic więcej nie ma. Więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeżeli chcecie kolejny film z nowego trybu kariery w BeamNG Drive, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć!